Cześć! Komputer do gier to zazwyczaj dość spora inwestycja. Warto więc wiedzieć co nieco na temat podzespołów, które będziecie umieszczać w swoim gamingowym sprzęcie. Jeśli chcecie wiedzieć, co jest najważniejsze, a co troszeczkę mniej, to zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Duża większość graczy rozpoczyna składanie komputera od podzespołów i jest to dobry pomysł, szczególnie że ładny komputer jeść nie daje, yy, grać nie daje się później na nim. Wybór obudowy jednak jest również dość ważną kwestią. Zaletą tych małych jest to, że są małe. Zmieszczą się na każdym biurku. Wadą jest to, że możemy mieć później ograniczenia, kiedy będziemy chcieli rozbudować nasz komputer. Obudowy M I D I, czyli średniej wielkości, są chyba najlepszym kompromisem między wielkością a możliwościami rozbudowy. Są jeszcze na tyle małe, by zmieścić się na biurku czy pod nim, ale nie tak duże, żeby potrzebowały dużej ilości miejsca. Tego typu obudowy pozwalają już na zamontowanie akceptowalnej jakości chłodzenia. Oczywiście nie będziemy musieli tak naprawdę się ograniczać, kupując te największe obudowy. Ich minusem jest oczywiście wielkość, jednak najwygodniejsze będą dla osób z dużymi dłoniami, które będą samodzielnie chciały wymieniać podzespoły. Niezależnie od tego, czy będziesz sam składać komputer, czy będziesz kupować już gotowy, jedną z najważniejszych spraw, które musisz wziąć pod uwagę, jest procesor. Ważną kwestią jest liczba rdzeni procesora, ich liczba waha się od dwóch do szesnastu. Jeśli nie masz zbyt dużego budżetu, wybierz ten z co najmniej czterema rdzeniami. To jest wartość minimalna. Na odwieczne pytanie, co wybrać, A M D czy Intel, to obecnie moim zdaniem A M D oferuje lepszy stosunek ceny do możliwości oraz więcej rdzeni i znacznie lepszą wydajność wielowątkową. Intel, jak na przykład procesor i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K, natomiast oferuje większą liczbę klatek na sekundę. Jest jednak droższy od A M D. Jeśli komputer ma być przeznaczony raczej tylko i wyłącznie do grania, karta graficzna będzie jednym z najważniejszych podzespołów, który znajdzie się w Twoim P C. Na przykład R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Super jest prawie tak samo wydajny jak droższy R T X dwadzieścia siedemdziesiąt. Począwszy od dołu, procesory graficzne klasy podstawowej takie jak A M D R X pięćset siedemdziesiąt lub Nvidia G T X szesnaście pięćdziesiąt zapewnią przyzwoitą wydajność podczas gry w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Jeśli chcesz grać w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p z przyzwoitą liczbą klatek na sekundę, potrzebujesz czegoś mocniejszego, takiego jak R T X dwadzieścia sześćdziesiąt lub R X pięć siedemset. Osoby zainteresowane grą w cztery K ponad stu klatkach na sekundę, zaczynające we sporcie, będą musiały zajrzeć głębiej w swoje kieszenie. Wysokiej klasy karty graficzne będą Cię kosztować w niektórych przypadkach ponad cztery tysiące złotych.
Jeśli natomiast mowa o liczbie gigabajtów pamięci RAM, to obecnie jeśli zamierzasz grać głównie w rozdzielczości Full H D, cztery gigabajty w karcie graficznej to wartość minimalna. Jeśli natomiast masz większy budżet, osiem giga RAMu pozwoli Ci na granie w wyższych rozdzielczościach. Znowu jeśli się wahasz między A M D a Nvidia, to ta ostatnia obsługuje Ray Tracing w tej wyższej klasy kartach, jak na przykład R T X dwadzieścia. Jednak obecnie liczba gier, które obsługują Ray Tracing, jest mała. Na pewno jednak w przyszłości liczba tytułów będzie stale się powiększała. Ilość potrzebnej pamięci RAM może być dla niektórych nieco zaskakująca. A to dlatego, że obecnie nie ma sensu przepłacać za na przykład trzydzieści dwa lub kosmiczne sześćdziesiąt cztery. Ponieważ gry takie jak na przykład Fortnite, Doom Eternal czy PlayerUnknown's Battlegrounds wymagają minimum osiem gigabajtów RAMu i w ostateczności możemy zaczynać od tej wartości. Na dodatek pamięć RAM będziemy mogli w bardzo łatwy sposób później sobie rozbudować. Moim zdaniem szesnaście gigabajtów pamięci RAM obecnie będzie wystarczająca to wartość. Nie ma sensu w takim razie przepłacać. Co do wyboru dysku twardego, to w dużej mierze jego pojemność będzie zależała od naszych indywidualnych potrzeb. Jeśli komputer będzie używany tylko do samych gier, wartość pięćset dwanaście gigabajtów w zupełności wystarczy. Oczywiście najlepszym wyborem będą dyski S S D, które są szybkie i pozwolą na szybsze ładowanie się gier oraz samego systemu. Chłodzenie co prawda nie jest bezpośrednio związane z wydajnością, ale na pewno ma wpływ na komfort korzystania z komputera. Choć na przykład karta graficzna posiada swój własny system chłodzenia, to jeśli myślisz o wykręcaniu ze swoich komponentów siódmych potów oraz ich cichej pracy, to dobrym pomysłem będzie zainstalowanie dobrego systemu chłodzenia. Dzisiaj dostępne są różnego rodzaju typy chłodzenia, jak na przykład wodne. Kolejną dość ważną rzeczą będzie dobrej klasy zasilacz. Nie oszczędzaj na tym. Zasilacze niskiej klasy mogą bardzo szybko odmówić posłuszeństwa i nie daj Boże uszkodzić inne elementy Twojego zestawu. Płyta główna to również dość ważny element Twojej układanki. Jednak nie warto tu przepłacać, średniej klasy płyty są już w stanie zapewnić wystarczającą stabilność systemu. Te droższe są raczej przeznaczone dla overclockerów. Pozostałe komponenty, takie jak karta dźwiękowa czy porty U S B i tak dalej, są już zawarte w płycie głównej. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, na co Wy zwracacie uwagę podczas kupowania komputera. Czy używacie go tylko i wyłącznie do gier? Pochwalcie się swoimi zestawami w komentarzach. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, klikajcie przycisk subuj oraz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.